Cześć, witajcie z tej strony Jacob, witam was w kolejnym odcinku Pack and Play w FIFA czternaście Ultimate Team, oczywiście, bo jak żeby mogło być inaczej. Ostatni no, odcinek poszedł nam naprawdę idealnie. Zawodników świetnych może nie było, ale idealne zgranie tak naprawdę. osiemdziesiąt cztery w Pack and Play z siedmiu paczek to rzadko kiedykolwiek wydaje mi się zdarza. No a dodatkowo doszliśmy do finału, e, do finału Pucharu. Wow, po prostu wow. I oby dzisiejszy odcinek był taki sam, co najmniej. Jak bardzo dobrze wiecie, poprzedni skład oczywiście został, to jest Pack and Play dwa nazwane. Także możemy iść w końcu kupować paczki za siedem i pół tysiąca, tak jak zawsze. Jeszcze szybka informacja, jeżeli szukasz coinsów, to oczywiście zapraszam Cię do Survivala. Jego e, fanpage jest w moim opisie, także zapraszam Cię serdecznie do niego, kliknij tam lajka, no jeżeli chodzi o coinsy. No i przypominam Wam, że po sześciu odcinkach, e, inaczej, po sześciu odcinkach zrobię najlepszą drużynę, a po trzech odcinkach sprzedam wszystko, co mam w klubie, czyli właśnie jednorazowe karty, czy stroje, te inne sprawy zawodników, których po prostu nie użyłem. No i pootwieram paczek, ile wtedy zostanie po prostu. No a teraz siedem i pół tysiąca, El Shaarawy, zaczynamy od niego, zobaczmy jak pójdzie, czy uda nam się zdobyć kogoś dobrego na sam początek do naszego składu. Pack and play. Jedziemy. Uwaga. Bent! Dobrze, dobrze. Trzech zawodników, trzech zawodników właśnie z B P L. Po raz kolejny mamy okazję tutaj właśnie chyba stworzyć drużynę B P L, już, już tak na to patrzę. Także dajemy go, ich od razu do aktywnego składu, już chyba cztery jeden dwa jeden dwa z środkowymi pomocnikami będzie tutaj najbardziej pasowało. No ale to przekonamy się, jakie będą następne karty. Bent jest naprawdę dobrym, dobrym zawodnikiem, więc jestem zadowolony. Także rzucamy jeszcze McCarthy do klubu, reszta idzie, znaczy do aktywnego składu i reszta idzie do klubu. No i otwieramy kolejną paczkę. Falcao, Falcao naprawdę dobre paczki nam daje, więc mam nadzieję, że tym razem będzie tak samo. Fedcom, A S Monaco. No i uwaga, czy da nam napastnik z overallem Lukaku? Idealnie i no mamy nawet cztery zawodników, niestety dwaj są, e, dwaj są niestety co? Dwaj są niestety srebrni, ale Lukaku jest naprawdę dobrym, e, dobrą kartą, także cieszę się bardzo, że go trafiliśmy i także jest z, także jest oczywiście z B P L, także skład tworzy nam się po raz kolejny dobry. Jestem ciekawy, czemu tak dużo zawodników z B P L akurat trafiam. Ich oczywiście sobie zabierzemy do składu. Tutaj osiemdziesiąt jeden tempa na prawym obrońcy, to jest niezły wynik. Caceres, środkowy pomocnik defensywny.
Troszkę przerażony jest chyba, zobaczył coś nieciekawego. No i ostatni zawodnik dzisiaj to jest Martin. To jest, to była nasza druga paczka, przyznam, że całkiem niezła. Jak na razie mamy dwóch świetnych napastników. No i skład B P L powoli się mi w głowie już tam tworzy. Nadal jestem przy cztery jeden dwa jeden dwa. Zobaczymy, jak będzie potem. Tym razem Messi. Messi. No i kogo tym razem Messi nam da? Jakich zawodników? Oby z B P L, bo na B P L teraz liczę. Może nam się całkiem ładny skład z B P L tworzyć tym... E, o, to niestety nie jest dobre, ale mamy Eberta, Ruiz, Casio, obrona. Całkiem niezła paczka wbrew temu, e, co tutaj trafiliśmy. Mamy Ruiza, środkowy pomocnik ofensywny z B P L. Mamy też dwóch bramkarzy do wyboru do koloru. Także rzucimy ich do składu. No i tutaj niestety z B P L tylko jeden zawodnik, który też no, średnio nam się przyda o tyle, że już jednego ofensywnego mamy. Aczkolwiek chyba jest lepszy od Kola, także, także w sumie dobrze, że go trafiliśmy. Okej, kolejna paczka Messi, nie, ja poczekam sobie na, e, Falcao. A, nie chcą mi dać Falcao, nie chcą mi dać Falcao. Vidal, Alaba, El Shaarawy, Vidal, dobra, ostatni raz. Shaarawy, no trudno. Towarzyszy mu po lewej stronie właśnie Falcao, więc może będzie troszkę szczęścia. El Shaarawy. I uwaga, Rosicki. Środkowy pomocnik ofensywny z B P L, także nie mogę narzekać. Mamy już trzech środkowych pomocników ofensywnych. Tym razem, w przeciwieństwie do ostatniego pack and play, brakuje mi obrońców i to już widzę dość porządnie, bo nie mamy chyba żadnego środkowego, mamy prawego, mamy lewego ob-, obrońcę, ale nie mamy tak naprawdę... Mm, nie mamy tak naprawdę obrońców środkowych. To była czwarta paczka, o ile się nie mylę, prawda? Piąta paczka przed nami, może teraz Falcao nam znajdzie... Nie, El Shaarawy się pcha do nas, chce otwierać paczki z nami, więc będziemy otwierać paczki z nim, El Shaarawy. And El Shaarawy. Shaarawy. Uwaga. Serio. Na wszystkich zawodników, jakich mogliśmy trafić, trafiliśmy ponownie Lukaku, którego niestety mamy już w tym składzie. No i którego będziemy musieli wysłać na listę transferową od razu. Szkoda, bo nadal mi brakuje obrońców. To była piąta paczka, przypominam, a ja mam czterech bramkarzy oczywiście, a dość mało obrońców. I Falcao na paczce, zobaczmy, czy uda się komuś, kogoś dobrego wyciągnąć z jego strony. To jest paczka numer sześć, o ile się nie mylę. A się nie mylę? No pewnie się mylę, zaraz to policzę. Begowicz! Dobrze, Nocerino, tym bardziej. Begowicz dobrze nam spasuje do B P L, tutaj będzie mniej zgrania, no ale, ale nie jest źle. Czekajcie, to była pierwsza, druga, trzecia, czwarta tutaj, e, piąta i teraz jest szósta, zgadza się. Sześć paczek, teraz ostat-, ostatnia paczka przed nami.
No cóż, zobaczymy. Begowicz na pewno jest dobrym bramkarzem, na pewno zostanie użyty e, niż, znaczy on, nie inni bramkarze tutaj, choć mamy ich czterech, nie wiem jak to zrobię z obrońcami, bo wątpię, żebym trafił dwóch środkowych obrońców w ostatniej parce, no ale zobaczymy. Messi jest naszą ostatnią paczką dzisiaj. Sprawdźmy, kogo jest nam w stanie zaoferować ten właśnie zawodnik. Uwaga. Messi. Messi, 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 Messi. S- Cisse. Dwóch środkowych obrońców. Idealnie, ale szkoda, że nie będzie zgrania. Mamy jednego Sissoko, lewego obrońcę. Także może coś pokombinujemy, żeby to było dobrze. I nie, mamy, mamy Cisse. Trzeba będzie się zastanowić, czy nie dać Cisse, bo mamy tam Lukaku i mamy Benta. Hmm. Wiecie co, w sumie chyba, bo Cisse naprawdę dobrze nam zagrał w poprzednim meczu, będziemy musieli go umieścić w składzie. Pomimo tego, że nie będzie go na tym, pomimo tego, że o, dokładnie tak to wygląda, to on zostanie umieszczony w składzie za jednego z tych zawodników. Także chyba się nie denerwuję, w sumie w końcu go trafiłem, więc go, znaczy jego dam oczywiście na e, listę transferową, a reszta, ale w składzie go umieszczę. Dobra, ostatecznie udało mi się osiągnąć sześćdziesiąt sześć zgrania, siedemdziesiąt siedem oceny. Przód świetnie zrobiony, z dołem miałem cholerne problemy, kogo tutaj wsadzić, niestety no obrońców, tak jak mówiłem, strasznie e, jej nam poskom, e, poskąp, blablabla, poskąpiło nam. No więc e, tak wygląda Begowicz, e, na, potem mamy jednego środkowego Ra, e, Rankagl, Ranka, nie wiem jak to się wymawia, Diawara, e, jako drugi środkowy obrońca Sissoko, e, na prawej obronie mamy Mano, potem mamy McCarthy, Nocerino, mamy także Kola jako środkowego pomocnika, Cisse, Lukaku i Rosickiego. No i zobaczmy, jak spiszą się w pucharze, więc zapraszam was na pierwszy mecz, no i oby nie jedyny w tym odcinku. Mamy naszego pierwszego przeciwnika, jest nim Bristol Town. Skład całkiem dobry. Najgorsze jest, że ma sto dziewięćdziesiąt dziewięć procent zgrania w wykonaniu. O nie, Jela off. Wow, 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 jeden do zera. Bardzo ładny lobik. Rosicki po raz kolejny przejmuje tą piłkę. Może powinienem zostawić to do Cisse, a Cisse nie był to ładny gol, ale liczy się bramka jeden do jednego w trzydziestej minucie. No, Rosicki, Rosicki na dwa do jednego w pięćdziesiątej piątej minucie. Proszę bardzo, wygrywamy. No i podoba mi się to. No, Rosicki do Lukaku, Lukaku. Haha, idealnie na trzy do jednego w osiemdziesiątej szóstej minucie. No i wygrywamy już dwoma bramkami. Rosicki, będziesz pierwszy?
I Lukaku jeszcze dobija na cztery do jednego. Rosickiemu nie wyszło, ale no, mamy bramkę kolejną. Lukaku. Makeda. Jeszcze próbuje strzelić ładną bramkę. No i chyba mu się uda teraz. Niestety przepuściłem go, chciałem go tak ładnie wyciąć, no i znaczy wślizg zrobić. Więc strzela na cztery do dwóch, ale ten wynik już się nie może po prostu zmienić. Go prosiłem. Wygrywamy ten mecz cztery do dwóch i przechodzimy do kolejnej rundy tego pucharu. No i naszym drugim przeciwnikiem mamy szczęście. Pabon. Nie mamy szczęścia. Ale coś, ale też mam wrażenie coś a la pack and play. Rosicki, hop i hop. Poprzeczka i bramka. Lukaku, kto by się spodziewał, że on strzeli z główki. Oczywiście nasz napastnik jest świetny w tym, więc daje nam prowadzenie jeden do zera w dwudziestej drugiej minucie. Wcześniej mieliśmy słupek z rzutu wolnego, teraz mamy od poprzeczki do bramki. No, bardzo ładna bramka. O, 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 ale rozegranie, ale rozegranie. Dwie minuty po poprzedniej bramce. Idealna gra. Wow, naprawdę podobało mi się to drużynowe rozegranie tego wszystkiego. Taka tiki-taka, że wszystko wysiada. Zobaczcie na to i wow. Aż sobie potem zobaczę powtórkę tego. I ponownie. Ponownie. A i jeszcze raz do Lukaku. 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 <laughs> O kurczę. Widzieliście, po raz drugi w przeciągu minuty strzeliłem bramkę. Dwóch minut w sumie. Ale znowu idealne zgranie naszej drużyny. No po prostu idealnie. Mistrzostwo świata. I ponownie Lukaku hat-tricka tym razem kompletuje po dwudziestu pięciu minutach. McCarthy, McCarthy, McCarthy biegnie. McCarthy, McCarthy i główka, dośrodkowanie. Mamy cztery do zera w dziewięćdziesiątej minucie. Cisse, kolejna jego bramka. Lukaku i Cisse są po prostu mistrzowscy. No i mamy rage quit. Niestety Sissoko jest kontuzjowany, niestety muszę go wymienić. No ale kogo by tutaj dać? A, niestety musimy dać Szaferak i psuje nam to trochę zgranie. No i mamy kolejnego przeciwnika dzisiaj, ale tym razem jest ciężko. Serie A w półfinale. No, będzie naprawdę trudno. Cisse. No, Lukaku i to musi być bramka. Przepięknie wypatrzył naszego e, belgijskiego napastnika i mamy prowadzenie w dwudziestej pierwszej minucie. Abate, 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 zastopuj troszkę, ej, ej. Jak? Nie.
Lukaku. Nie! Czyżby to był Cisse? To jest Cisse? Diawara? Obrońca tak strzelił ładnie. dwa do jednego. Panowie, uda się. Jest Cisse sam na sam. No to to, jeżeli tylko uda się to wykorzystać. A uda się to wykorzystać w pięćdziesiątej trzeciej minucie. Mamy jeden do zera. E, ile? Mamy trzy do jednego. Co ja mówię w ogóle? Dame, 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 dame. Nie, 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 El Shaarawy, nie, to, ale to już jest dobitka, która trafia w pięćdziesiątej ósmej minucie niestety na trzy do dwóch. Ups. Ja nie wygram? trzy do dwóch, taki jest wynik końcowy z zespołem Serie A pełnym, z Balotellim, z Kaką, z Shaarawy, El Shaarawy, wszyscy naprawdę na Chiellini na wysokim poziomie, a my z naszego pack and playa sześćdziesiąt sześć zgrania rozwalili. No, trzy do dwóch to może nie jest rozwalenie, ale na pewno, na pewno dobry wynik. Mają dość słabą kondycję, więc zrobię teraz troszkę inaczej niż w poprzednim, e, niż w poprzednim finale i dam im, mamy jakiś fitness, damy im fitness plus trzydzieści i niech wszyscy są wypoczęci, żeby potem nie było, że nie są wypoczęci. No, muszą być dziesięć zgrania, Lukaku, jazda, on musi coś postrzelać razem z Cisse, a Schiffer zostaje tam, bo świetnie sobie radził, naprawdę. Czy jak mu tam lewy obrońca. No i przed nami finał, proszę pokaż mi drużynę osiemdziesiąt pięć, sto procent zgrania. A po mnie, dobra. Dziękuję, do widzenia. David Luiz w ataku? Nie, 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 nie. Starałem się tak przez cały mecz. Tak się starałem przez cały mecz. Oczywiście wtedy, kiedy było dwa na dwa, na koniec, kiedy mogłem strzelić honorowego gola, to sędzia musiał przerwać. Przegrywamy trzy do zera, nie dziwię się, chociaż trzymaliśmy się dość długo. Jeżeli chodzi o tą jedną bramkę, gdzie miałem jeszcze szansę wyrównać, potem niestety wszystko prysło. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał, bo naprawdę znowu zrobiliśmy napra-, zrobiliśmy, wylosowaliśmy naprawdę dobry skład. E, co prawda nie ma takiego zgrania, ale zaszedł równie daleko co poprzedni, bo trzy mecze łącznie do finału, z którym ten finał lepiej nam poszedł niż poprzedni, to na pewno. Tyle. Jeżeli wam się podobało, to nie zapomnij zostawić łapki w górę, e, bo fajnie się mi robi ten, e, pack and play, dlatego mam nadzieję, że wam też się podoba. Dzięki wam bardzo i do usłyszenia kolejnym razem.